Umiłowane dzieci mego niepokalanego serca, idę razem z moimi dziećmi. Kocham was, trzymam was moimi dłońmi, żebyście się nie zgubili. W tej chwili zamęt rozplenia się, podobnie jak chwast na polu rośnie, prędko, nie będąc widocznym. Ideologie za pomocą wielkiego fałszu oddzielają moje dzieci od mistycznego ciała mego boskiego Syna. Słowo Boże jest jedno. Nie idźcie za tymi, którzy chcą was zwieść. Ukochane dzieci, gwiazda, słońce jest w stanie wzburzenia, wysyłając swoją siłę ku ziemi, a to, dzieci, w rezultacie wywoła klimat, który wyrządzi poważne szkody ziemi i wam. Z powodu tak wielkiego niedowiarstwa moich dzieci wobec zapowiedzi z nieba, zjawiska naturalne stają się wyraźniejsze, a ziemia dalej się trzęsie z wielką furią. Z powodu tak wielkiego niedowiarstwa moich dzieci przybierają na sile środki, przez które społeczności będą cierpieć z rąk ludzkich w każdym ludzie i w każdym narodzie. Dzieci mego serca, trwajcie w stanie gotowości duchowej i fizycznej. Zło czyni szkody tam, gdzie moje dzieci uparcie ignorują Boże prawo i sakramenty. Musicie poświęcić się mi, aby mieć stale broniącą was duchową tarczę. Jak długo tylko trwacie w posłuszeństwie i jesteście ludźmi dobra w każdym aspekcie. Umiłowane dzieci, zapomnieliście, że komunizm opanuje świat i rozprzestrzeni się po ziemi. Moje dzieci nie widzą, że są prowadzone ku przepaści, opanowani przez tych, którzy nie pragną zbawienia ich dusz. Komunizm daje władzę tylko małym grupom. Te stowarzyszenia wywołują chaos i są gotowe walczyć o żywność i inne potrzebne rzeczy, których wam brakuje.
Demony są już nad ludzkością. Bardzo niebezpieczne jest to, duchowa ignorancja i nieznajomość Pism Świętych. Modlitwa jest konieczna. Brak modlitwy trzyma was w oddaleniu od Przenajświętszej Trójcy i ode mnie, waszej Matki. Modlitwa, modlitwa, modlitwa. Umiłowani moi, Kościół mego Syna przywdzieje żałobę i moje dzieci coraz bardziej pogrążają się w zamęcie z powodu duchowej ignorancji. Ujrzycie wielki znak na niebie, wobec którego niektóre z mych dzieci poczują się przerażone, a wierzący będą wiedzieli, że będąc w czasie wojny, ostrzeżenie będzie bliskie. Bądźcie odpowiedzialne, dzieci moje. Bądźcie prawdziwymi dziećmi mego boskiego Syna. Wydarzenia czekające ludzkość są trudne. Człowiek musi nawrócić się już teraz, tak jakby już w następnej chwili miało nastąpić ostrzeżenie. Bądźcie czujne, dzieci. Módlcie się za Stany Zjednoczone. Przyroda zwraca się przeciwko nim. Przyjaciele tego narodu porzucają go w środku wojny. Módlcie się, dzieci mego boskiego Syna, módlcie się za Francję. Ogień pochłania wielkie monumenty tego narodu. Módlcie się, dzieci mego boskiego Syna, módlcie się. Módlcie się za Japonię, za Afganistan. Módlcie się za Australię. Cierpienie nadciąga na te narody. Módlcie się, dzieci, módlcie się. Magnetyzm ziemi zmniejsza się. Módlcie się, dzieci, wobec choroby, która się zbliża. Módlcie się wobec nowej przeszkody w przemieszczaniu się. Módlcie się. Bądźcie wierni memu boskiemu Synowi. Bądźcie uważni w swoim postępowaniu. Rychłe jest cierpienie ludzkości. Ocalcie swą duszę, dzieci. Bądźcie uważni i troskliwi wobec waszych braci. Jednoczcie się i bądźcie jednym sercem w miłości, modlitwie, ofierze i wynagradzaniu.
Moje serce jest arką ocalenia. Ochraniam was nieustannie. Nie lękajcie się. Ja jestem z wami. Mama Maryja. Komentarz Luz de Maria. Bracia, Nasza Najświętsza Matka przestrzega nas na temat tego, jak ważne jest w życiu osobistym bycie stałym w wierze oraz znajomość Pisma Świętego, nie tylko teoretyczna, lecz praktyczne wgłębianie się w sposób postępowania Chrystusa. Jesteśmy w momencie tak, tak albo nie, nie. Nie da się żyć połowicznie. Niemożliwe jest należeć do Chrystusa i by jednocześnie w naszym życiu zwyciężało nasze ludzkie ja. Nasza Najświętsza Matka pokazała mi, że nie może wymienić wszystkich krajów, które znajdują się w stanie wielkiego ryzyka, w jednym tylko orędziu, lecz że są wspominane po trochu, ale też, że musimy modlić się za siebie nawzajem. Powiedziała mi, że zagrożenie dla ludzkości jest bardzo wielkie i ciężkie, ponieważ w przestrzeni kosmicznej są ciała niebieskie, które otaczają Ziemię i sprawiają, że ich magnetyzm przyciąganie wpływa na nią. Oprócz wpływu Słońca, które wywołuje wielką aktywność sejsmiczną Ziemi. Nasza Najświętsza Matka powiedziała mi o duchowym zmierzchu tego pokolenia, o bólu, jaki zadaje jej boskiemu synowi moda, zwłaszcza ubiór kobiety z jej prawie nagim ciałem. Tak samo mężczyzna, który w większości ubiera się w stroje, które przystoją kobiecie. Bracia, smutna jest dekadencja tego pokolenia, spowodowana ignorowaniem Boga. Pamiętajmy, że dwa ludy zostały zmiecione z powierzchni ziemi. W tej chwili to pokolenie musi na nowo przemyśleć swoje postępowanie, wynagradzać i na nowo wejść na drogę ku Przenajświętszej Trójcy, nie zapominając o naszej Najświętszej Matce. Oprócz tego wszystkiego, co powyżej, nasza Matka powiedziała mi: ludzkość jest odpowiedzialna za modlitewne wstawiennictwo za siebie nawzajem. Amen.